Lekcja kolejna, lekcja czwarta. Jeżeli już rozróżniacie, powiedzmy sobie, rejestry, czyli piersiowy, wow, głowowy oraz miks. Wow, wow. Teraz wyobraźcie sobie, że dźwięk, punkt dźwięku, punkt rezonowania dźwięku to jest taka mała kulka, którą w zależności w którym miejscu umieścisz, tak będzie brzmiał yy, dźwięk wydobywany przez ciebie. I to jest ekstremalnie ważne w technikach ekstremalnych oraz w czystym wokalu także, ale skoro to jest Akademia w pierdolu, to trzeba yy, zwrócić uwagę właśnie na punkty rezonowania przy technikach ekstremalnych. Standardowe ćwiczenie Melisy Cross z warsztatów Zen of Screaming, klasyczne ćwiczenie. Bierzemy na przykład długopis i obrazujemy punkty rezonowania dźwięku w taki sposób: na dole, u góry. Tak, i teraz w zależności, im bardziej wycofamy dźwięk, im bardziej dźwięk damy do tyłu głowy, do dołu, gdzieś tutaj w okolice szczęki na przykład, albo gdzieś w okolice nosa, tym bardziej oddziaływujemy na brzmienie naszych technik ekstremalnych. Tak obrazujemy sobie mniej więcej, ja pokażę wam tutaj to jakąś grafiką, strzałeczką czy czymś takim. Widzimy się w następnej lekcji. Siemano!